Cóż to się dzieje, Wasz? Skąd się wzięła ta burza?
Kryj się, głupcze! Zbliża się coś potwornego.
Niewdzięczny robaku. Zawiodłeś mnie. Nie wykonałeś mego polecenia. Nie zniszczyłeś mroźnego tronu. Myślałeś, że ukryjesz się przede mną w tym zapomnianym miejscu. Miałem cię za sprytniejszego, Illidanie.
Kil'jaeden, to tylko chwilowe opóźnienie. Starałem się wzmocnić me siły. Król Lisz zostanie zniszczony. Przysięgam.
Czyżby? Twoi słudzy budzą pewną nadzieję. Dam ci ostatnią szansę, Illidanie. Zniszcz mroźny tron. W przeciwnym razie będziesz musiał stawić czoła memu gniewowi.
Być może ukrycie się tutaj nie było najszczęśliwszym rozwiązaniem. Mamy do wykonania zadanie. Czy podążycie za mną w samo serce mroźnego koszmaru?
Nagi wypełnią każdy twój rozkaz, panie. Pójdziemy, gdzie każesz.
Krwawe elfy również, panie. Rozgromimy plagę, a mroźny tron ulegnie zniszczeniu, zgodnie z twym rozkazem.